Hej, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją najnowszej, jeszcze pachnącej świeżością książki Pawła Olearczyka Autokar do nieba. Mówię świeżutkiej, bo została wydana dosłownie kilka tygodni temu i jak to u Pawła Olearczyka bywa, obfituje w nadzwyczaj dziwne historie i w korowód najdziwniejszych bohaterów, których z pewnością w książce się nie spodziewamy. Książka opowiada historię Marcina, który pewnego dnia budzi się po weselu swojej siostry i okazuje się, że nic nie pamięta, a wiadomości na automatycznej sekretarce wskazują, że narozrabiał. Między innymi pobił jednego ze swoich najlepszych przyjaciół i w ramach rekompensaty zastępuje go jako pilota wycieczki do Rimini, gdzie będzie opiekował się grupą bardzo dziwnych, bardzo zróżnicowanych, niepowtarzalnych wręcz turystów. Bo na wycieczkę wyjeżdża ksiądz ze swoją siostrą, oczywiście biologiczną, emeryt narkoman oraz, jak to u Pawła Olearczyka bywa, morderca, który jedzie do Włoch, aby sfinalizować umowę ataku terrorystycznego na Polskę. Co samo w sobie jest już dziwne, ale zaręczam, że bardzo ciekawe. Więc Marcin będzie musiał spędzić najbliższe 7 dni w towarzystwie turystów, a wycieczka będzie obfitowała zarówno w zabawne, jak i trzymające w napięciu historie. Potwierdzam, czytając tą chudziutką książkę, która ma nieco powyżej 100 stron, możemy się naprawdę uśmiać. Paweł Olearczyk ma chyba talent do tworzenia niezwykle śmiesznych, dość specyficznych sytuacji, dość specyficznych wydarzeń. I co jeszcze zasługuje na uwagę, w książce znajdziemy dość ciekawy zabieg, który zastosował autor, a który wystylizował na notkę od wydawcy książki. Uwaga, poniższy fragment może zawierać naprawdę nieprawdę na temat historii opisywanego w nim miejsca. Planowano go usunąć, ale autor zagroził, że się powiesi, jeśli ktoś to zrobi. Zdecydowaliśmy się uszanować wolę artysty, sami rozumiecie. Więc jak widać, te fragmenty, te wstawki są bardzo ciekawym zabiegiem, który na pewno zwraca naszą uwagę. Książkę czyta się bardzo przyjemnie i bardzo szybko, co jest oczywiście zarówno plusem, jak i minusem, bo ja osobiście lubię książki, które są znacznie grubsze i z którymi możemy pobyć troszeczkę dłużej, ale ta, mimo że jest taka malutka, nie jest w żadnym razie gorsza, bo jest idealną pozycją, jeżeli wybieramy się w podróż autokarem na jakąś wycieczkę, bo nie zajmuje dużo miejsca w torebce i przede wszystkim jej akcja również dzieje się w podróży, więc wtedy na pewno nam się spodoba. Za książkę dziękuję autorowi, ale fakt ten oczywiście nie miał wpływu na moją recenzję. Książka jest oczywiście warta polecenia i bardzo ciekawa. Do zobaczenia w kolejnych moich filmikach i pa pa!